Odprowadzało się najpierw za pośrednictwem pewnych osadników, bo ona miała pewne osady, których byłoby zbyt wiele i tę wodę dalej przekazywano do rzeki, do Noteci. Teraz, już za chwilę, już za momencik, część z tej wody będzie odprowadzana rurociągiem o długości około 3 km do trzech zbiorników wodnych, właśnie retencyjnych na terenie lasu. Ich powierzchnia łączna to około 10 hektarów, czyli takie większe, to tak dla wyobrażenia dla Państwa. Po czym dalej będzie z tych zbiorników rozprowadzana już otwartymi rowami do kolejnych zbiorników i tak do lasu. Więc stworzy, mamy nadzieję, że kolejne mniejsze zbiorniki, które na pewno będą miały bardzo korzystny wpływ na otoczenie, bo jak tutaj dzisiaj rozmawiamy, jeżeli tylko pojawi się więcej wody w lesie, to całe otoczenie wokół tego zbiornika zaczyna jeszcze bardziej tętnić życiem. Na to liczymy. To jest projekt bardzo innowacyjny, też w ramach małej retencji. Już się nie możemy doczekać, no bo woda w lesie to naprawdę cenny skarb, a nie zabieramy całości, zabieramy tylko część tej opadowej, która z chmur nam spadnie. Część trafi, tak jak do tej pory, do Noteci, a część zasili lasy Nadleśnictwa Gołąbki.
I już za chwileczkę, już za momencik użyłaś takiego właśnie sformułowania.
Na jesieni.
Jestem dociekliwy, dlatego chciałem doprecyzować.
Na jesieni, ale projekt jest potężny, jego realizacja też wymagała wielu etapów, a to wymaga czasu, więc już za chwileczkę, już za momencik będziemy mogli Państwu więcej na ten temat, mam nadzieję, że nie tylko powiedzieć, ale pokazać.
No a później będziecie mogli zgłosić ten projekt do konkursu, bo tak zrobiono w Trzebcinach.
Tak.
Z tego co wiem, Mariuszu, to w konkursie ogólnopolskim, w którym jako nadleśnictwo bierzecie udział, ciągle można głosować i w tej chwili wasz projekt jest na drugim miejscu.
Tak.
Opowiedz nam o tym projekcie i opowiedz, jak można oddawać głosy i do kiedy.
Tak, nasz projekt, nasza budowla retencyjna została zgłoszona do konkursu Modernizacja Roku i tam oczywiście tych są kategorie i tam wystarczy wklepać Nadleśnictwo Trzebciny i pojawi się, że tak powiem, odnośnik do naszego odbudowa zbiorników wodnych i obszarów mokradłowych i tam po prostu na to można oddawać głosy na nasz projekt. Na razie jesteśmy na drugim miejscu, jeszcze można głosować 10 dni, więc a potem oddawaniu głosów oczywiście będzie już komisja, taka tam wyłoniona komisja jest i ona będzie nam po prostu jeszcze dodatkowo to sprawdzać i przydzielać głosy. Miejmy nadzieję, że to miejsce drugie utrzymamy i będziemy mogli się...
Sięgniemy po pierwsze, powiedz.
No właśnie, a kto w tej chwili prowadzi w tym konkursie?
Tam modernizacja hydroelektrownia prowadzi, ale nazwy nie pamiętam, więc nie chcę tutaj mówić, żebym no, nie strzelił.
Trzeba wejść na stronę, sprawdzić i zagłosować na Nadleśnictwo Trzebciny.
No właśnie, to robimy w tym roku, a być może w przyszłym roku już na gołąbki i na to nadleśnictwo i na ten innowacyjny projekt, o którym słyszeliśmy. Zatem konkludując nasze dzisiejsze spotkanie, pamiętajmy o tym, że las to nie tylko drzewa, las to nie tylko ściółka, ale las to też woda.
Woda.
Bardzo ważny element lasu, nie tylko dla samego lasu, nie tylko dla zwierząt, ale przede wszystkim dla ludzi, prawda?
Zdecydowanie tak, bo to nie tylko wymiar przyrodniczy, ale też tu nie powiedzieliśmy artystyczny. Wiele osób przyjeżdża i nad takimi właśnie, na przykład w Trzebcinach nad zbiornikiem, wykonuje fotografie, realizuje pasje malarskie. Kto wie, może następny Leon Wyczółkowski gdzieś się nam ujawni za jakiś czas ze swoimi pracami.
Tak jest.
Pięknie, bardzo Wam dziękuję, bo jeszcze chciałeś coś dodać?
Znaczy ja chciałem tylko jeszcze powiedzieć, Hubercie, że tutaj jeszcze oprócz tego, co Honorata mówiła, to wokół tych zbiorników nawilgotnienie powietrze wzrasta i taki specyficzny mikroklimat się tworzy, dzięki któremu wszyscy, którzy odwiedzają Trzebciny, jak zaczną oddychać tym mikroklimatem, to są pogodniejsi.
No to jesteśmy Państwu winni jeszcze jedną informację, bo o Trzebcinach powiedzieliśmy dzisiaj tak dużo, że najwyższy czas ulokować Trzebciny na mapie, bo nie wszyscy nasi widzowie muszą wiedzieć, gdzie kierować się na Trzebciny.
Tak jest. Na Trzebciny oczywiście jest to miejscowość letniskowa, obok Trzebcin jest to Tleń, taka miejscowość bardzo letniskowa z Zalewem Żurskim, tam dużo turystów przebywa i to właśnie ci turyści przychodzą na te nasze zbiorniki odwiedzać i czerpać, no że tak powiem, wdychać to powietrze nasze.
Powiat tucholski?
Powiat tucholski Trzebciny.
To chyba prościej.
Wszystko jasne. Zresztą Tleń to w Kujawsko-Pomorskim znana miejscowość wypoczynkowa od wielu, wielu lat. Bardzo Wam dziękuję. Honorata Galczewska z Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych oraz Mariusz Brunka z
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję również.
Nadleśnictwa Trzebciny. Ta nazwa tej miejscowości na długo zapadnie Państwu z pewnością w pamięci. Bardzo Wam dziękuję. To był wspaniale spędzony czas i mam nadzieję, że Państwo też wyciągną z tego wnioski, tak jak i ze zbliżeń, czyli z informacji, które codziennie dla Państwa przygotowujemy.
Dla nas tak.
Jest dzisiaj z nami Katarzyna Ormanowska. Witaj, Kasiu.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry. Co ciekawego dzisiaj czeka nas w zbliżeniach, które już spoglądam na zegarek za 20 minut.
Tuż, tuż, już za chwilę, tak. Państwo dzisiaj mówiliście o wodzie. My niestety w zbliżeniach, jak zajmujemy się tematem wodnym, to woda jako żywioł. Niestety tragiczne doniesienia. Utonął 14-latek w Wiśle, niedaleko Złotorii. To jest kolejne utonięcie w regionie. W niedzielę 10-latka, w poniedziałek 14-latek, dlatego apelujemy o rozwagę, rozsądek. Tutaj, jeżeli chodzi o utonięcie poniedziałkowe tego 14-latka w Wiśle, chłopcy wypoczywali nad wodą, chcieli się osłodzić, weszli do wody. No niestety w pobliżu Ławicy Kąpali się, tam musiało, w pewnym momencie chłopiec po prostu znalazł się pod wodą, już nie wypłynął. Służby go szukały, znalazły.
Rzeczne wiry są, te nurty są niezwykle niebezpieczne.
Niebezpieczne, tak. Dlatego pamiętajcie, drodzy Państwo, wypoczywając nad wodą, zawsze, ale to zawsze bezpieczeństwo, uczulajmy nasze dzieci, żeby było jak najbardziej bezpiecznie. W zbliżeniach będziemy też mówić o kolejce, którą może Państwo obserwujecie często na ulicy Jagiellońskiej, przy rondzie, przepraszam, Jagiellonów, niedaleko Poczty Głównej, niedaleko banku, właśnie pod bankiem NBP. Tam rano znów ustawiła się kolejka. Dlaczego? Bo tam kolejny raz kolekcjonerska moneta do kupienia, tym razem wyklęci przez komunistów żołnierze niezłomni i moneta upamiętniająca Stanisława Sojczyńskiego, pseudonim Warszyc. To był oficer Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej. Ciekawa kolekcja. W tej kolekcji, która pojawiła się pierwszy raz w 2017 roku, pojawiła się m.in. Danuta Siedzikówna, Witold Pilecki czy Kazimierz Kamieński, więc stąd ta kolejka, jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego ludzie pod bankiem, Narodowym Bankiem Polskim ustawili się od wczesnych godzin porannych.
Ja z dzieciństwa pamiętam kolejki jako obraz codzienny.
Dlatego
Dzisiaj kolejki rzeczywiście stały się rzadszym obrazkiem.
wzbudzają nasze zainteresowanie, tak. A to się dzieje przed NBP co jakiś czas, stąd Państwu tłumaczymy, jeżeli widzicie Państwo kolejkę, to oznacza, że kolejna moneta kolekcjonerska trafia do obiegu. Dzisiaj w zbliżeniach też taki temat związany z onkologią, z chorowaniem. Pojawiły się baśnie terapeutyczne, które bezpłatne egzemplarze trafią na oddziały onkologiczne w całym kraju. To są takie baśnie, które pomagają dzieciom, ale i rodzicom, co ciekawe, radzić sobie z emocjami, trudnymi emocjami w trakcie choroby, jak je oswoić te emocje, jak je nazwać, jak o nich rozmawiać, to właśnie pomogą zrobić baśnie terapeutyczne i myślę, że takie baśnie dla wszystkich tych dzieciaków, ale także ich rodziców będą niezwykłą pomocą i takim spojrzeniem w głąb siebie, żeby o trudnych emocjach w czasie chorowania mówić.
Katarzyna Ormanowska, bardzo Ci, Kasiu, pięknie dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
O wszystkim dowiedzą się Państwo więcej oczywiście już o 18:30 w naszych głównych zbliżeniach. Przyznają Państwo, że w wakacje też można się czegoś pożytecznego dowiedzieć. Ja, przygotowując się do tego programu, zmądrzałem niezwykle i będę już nieco inaczej spoglądał na las i najbliższe otoczenie w tym lesie, gdy będę spędzał w nim czas. Las to nie tylko drzewa, las to nie tylko zwierzyna, las to nie tylko roślinność, ale to także woda. Pamiętajmy o tym, dbajmy o nasze lasy i wracajmy do nich rozsądnie. Ze wszystkim, co jest tylko do dyspozycji, lasy na nas czekają. My im nie róbmy po prostu krzywdy, bo za to później musimy sami zapłacić jako ludzie. Dziś to wszystko w programie Trzymamy Lato. Do zobaczenia kolejnym razem. Codziennie jesteśmy dla Państwa od poniedziałku do piątku o 17:35.